Ło, co tu się dzieje? Otrzymałaś ostrze snów. Przytrzymaj Y, aby uderzać i ciąć ostrzem. Przetnij zasłonę pomiędzy jawą a snem. Witam was wszystkich, nazywam się Storm Wind, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Hollow Knighta. Ćma! Po tym jak coś nam się śniło, teraz przyszedł czas na to, by...
Mylemu.
Dokładnie!
Mylemu. A, Melemuuuuuu, powróciłeś. Witaj z powrotem w świecie żywych. Te postacie, Melemuuuuu, ci uśpieni. Dosięgnęli cię resztką swojej mocy, Melemuuuuu, która im pozostała i sprowadzili cię do tego ukrytego miejsca. Melemuuuuu, ten talizman, który trzymałeś, Melemuuuuu, ostrze snu, potrafi przecinać zasłonę oddzielającą świat fizyczny od naszych snów. Melemuuuuu, nawet sami uśpieni nie są w stanie ukryć się przed taką bronią. Melemuuuuu, Melemuuuuu, jednakże muszę przyznać, że to święte ostrze z upływem lat stępiło się. Melemuuuuu, być może wspólnie uda nam się odtworzyć jego pierwotną moc. Melemuuuuu, w tym celu musisz dostarczyć mi esencję. Melemuuuuu, esencję. Cenne fragmenty światła, z którego stworzone są sny. Melemuuuuu, zbieraj je gdziekolwiek uda ci się je znaleźć, Melemuuuuu, i przynieś je do mnie. Gdy będziemy mieli wystarczającą ich ilość, będziemy mogli czynić cuda. O, Melemuuuuu, Melemuuuuu, ruszaj w świat, wojowniku. Odzyskaj esencje, które zostały w nim porzucone. Melemuuuuu, zbierz sto esencji i wróć do mnie. Nauczę cię wtedy więcej. Melemuuuuu, Melemuuuuu, nie jesteś jeszcze wprawiony w sztuce snów. Melemuuuuu, zbierz sto esencji za pomocą ostrza snów i odwiedź mnie ponownie, a ja podzielę się z tobą wiedzą, którą posiadam. Melemuuuuu, esencje znaleźć można wszędzie tam, gdzie zakorzenione są sny. Melemuuuuu,
Melemuuuuu, widziałeś je, te szepczące rośliny w różnych częściach z tego starego królestwa. Melemuuuuu, zdaje mi się, że jedna z nich jest na zewnątrz, niedaleko stąd.
Może uderz w nią swoim ostrzem snów. Zobacz, co się stanie. Melemuuuuu.
I w tym momencie chciałam pozdrowić pana Krzysztofa. Będzie pewnie ogarniał, o co chodzi z Melemuuuuu.
Kraina spoczynku. Dokładnie, czyli jedno z bardziej kluczowych miejsc w Hollow Knightie, gdyż gdzieś pod nami czai się pewien quest, który będzie bardzo bolesny do wykonania. Ale ta muzyka jest zajebista z tej krainy snów. Melemo. O kurde. Co my tu odkryliśmy? Staga mamy. Wybacz, że się minęliśmy. Jeśli czujesz się zagubiony, możesz wpaść do naszego sklepu w Dirtmouth i kupić mapę tej okolicy. Dostępna tylko teraz w atrakcyjnej cenie. Kornifer. O! Witaj, Stag.
Ta przepustka, którą trzymasz, czy to nie jest przepustka do tej okropnej maszyny zwanej tramwajem? Mam nadzieję, że nie masz zamiaru podróżować tym groteskowym ustrojstwem.
<laughs> Stag jest zazdrosny.
Pomysł, że takie prostackie maszyny mogłyby podołać rzeczom, które robimy my, rogacze! Naiwne. Bardzo naiwne. A co do miejsca, w którym się znaleźliśmy. Kraina spoczynku. Podróżni zwykli przybywać tu, aby oddawać cześć tym, którzy odeszli z tego świata. Ale już tego nie robią. Być może umarli oddają teraz cześć sobie samym? Kto wie.
Dobra. Ale muzyka jest cudowna.
Dlatego przez ten cały okres milczałam i mało co się wypowiadałam, gdyż muzyka w tej grze olśniewa.
To to miejsce. Aha, to było, no.
A nie krokodyle! Przeklęci ci, którzy próbują puścić to królestwo. Lepiej już spoczywać tutaj, aż po kres czasu. Nadzieja i wolność. Myślałem, że mogę zdobyć te rzeczy za sprawą jedynie swojej siły. W swoich snach walczyłem z tą plagą przy pomocy moich ostrzy, aż w końcu zwróciłem je przeciwko królowi. Gdy przebudziłem się w tym świętym miejscu, zacząłem pojmować. Ci, którzy żywią nadzieję, są z góry zgubieni. Czy ty nadal żywisz nadzieję, wędrowcze? Uciekniesz? Czy dobędziesz broni i zgubisz nas obu?
Stawisz czoła snowi wojownika? Tak. To jest boss?
O nie, oszczepowiec!
Tak. Co? Oto i pokaz nubstwa. Ja nie mogę, jaki on jest trudny. Jako że wtedy zakończył się materiał i nie wróciłam do tej walki, teraz wklejam wam kontynuację tej walki po czasie. Tutaj mamy tego bossa. A raczej mini bossa.
Czy ty nadal żywisz nadzieję, wędrowcze? Uciekniesz? Czy dobędziesz broni i zgubisz nas obu?
Przepraszam was za jakość nagrania, nie wiem dlaczego, ale co chwilę mi tu zacinało. Ups, walłam jakoś. Ła. Musimy się schronić, B. Ale on, jego broń przeszywa wszystkie warstwy ziemi, bo tak, nie dokończyłam tego zdania. Chociaż tyle, że jemu też zadajemy obrażenia. Musi, muszę się wyleczyć, widzicie?
On ma więcej mieczy! Ajajaj. Ulecz się. Och, w tym momencie... Ale w końcu muszę go pokonać. Ksero. To już wiem, z kim pomyliłam tego nekromantę. Jakiego nekromantę? O co kaman? Puh. Ale go... Heads up! Dosłownie. Ta. Dopiero teraz przypomniałam sobie o tej umiejętności. A, to ten. Charm. Ta umiejętność, zapomniałam, że ona w ogóle istnieje. I do dzisiaj nie pamiętam. Ta muzyka troszeczkę mi się kojarzy z jakiegoś powodu z Mass Effectem. Doba. Dobra, leczmy się szybko, szybko. Ach, ty gnoju. Dobra, wyleczmy się lepiej, wiecie. Tyle dobrze, że ja mam mój charm. Proszę, już, już. Zostań pokonany. Przepadnij. Uch, lecz się, lecz się. Ho, ho, charmem go zabiłam.
A, teraz rozumiem. Ci, którzy zwracają się przeciwko królowi, są zgubieni już w momencie podniesienia na niego ręki. Nie nazywaj mnie zdrajcą. Nazywaj mnie po prostu głupcem. Wiem, że ty nie uciekniesz. Gdziekolwiek się udasz, będę cię obserwował.
Kręci ci, którzy zwracają się przeciwko królowi. A to chyba nagrobki są takie, nie? Teraz dopiero ogarnęłam, także tym oto akcentem. Lecimy z powrotem do Dirtmouth, także tym oto akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Także to była Storm Wind i oczywiście zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków. Być może w przyszłości ukaże się jeden z odcinków do jednej serii, tylko do której jeszcze nie jestem pewna, ale o tym przekonamy się w przyszłości. Także to była Storm Wind, ja się z wami żegnam. Pa, pa!